Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Pokewarsów. Yy, no, koniec eventu. Także... Yy, cóż mogę powiedzieć? No nie było live'u, no bo nie chciało mi się, nie miałem ochoty, więc nie było. No i event skończony. Yy, no, zwycięzców chyba... Mm, a, w sumie o, jest ranking. O kurde. Ja widziałem, że Saga był pierwszy i miał chyba dziewięćdziesiąt tysięcy, a Odys miał tam mniej, ale oni to nieźle polecieli. No, ja się nie znalazłem w topce, szkoda, ale no, może jakbym grał, to może bym wskoczył, ale nie mówię hop, no bo tak. Yy, punktów z eventu łącznie jakby takich podstawowych sześćset siedemdziesiąt pięć. Przedmiotów natomiast czterysta sześćdziesiąt trzy. Dobra, wymienię sobie tysiąc sto trzydzieści osiem. Zamrożonych punktów mam dziewięćdziesiąt cztery. No, czy jest to dużo? No, no, no nie. Yy, więc powiedzmy mam te tysiąc dwieście. Dobra, jakieś Pokemony. No, inaczej po kolei. Tak patrzę sobie teraz. No tu nie ma nic takiego fajnego, chociaż hmm, full salki, shiny, move, e, move eggi, okej. Mm. Beldum, full salka. O, ho, ho, ho. O nie, wzmocniony Magmorta tysiąc pięćset. Chwila, to Shiny Porygon jest taki rzadki? Poryg... Porygon Shiny. Mhm, okej. Kurde, ej. W sumie to... O, tu full salka jeszcze, ale nie, nie. Ten Shiny Beldum mnie tak bardzo zaciekawił. I w sumie ten, ogólnie ten Beldum y, z full salką. Kurde. Y, coś tu jeszcze jest? No to jakieś y, runki, nie runki. Y, hmm. Ale co to? Ale halo, halo. A nie, nie, dobra, są. Sorry, źle spojrzałem. Chwila. Tysiąc, za tysiąc punktów dwadzieścia milionów? No... No nie. Mm, nie. Nie.
Hmm. Mo-, mam... Hmm. Pomyślmy teraz chwilę. E, plecak, mm, klucze. Mam cztery O, Elma, trzy O K, trzy stowarzyszenia, czternaście premium i dziewięćdziesiąt cztery codziennych. Skrzyni mam, y, dużo. Y, Ołka mam prawie dwieście. Więc, y, tutaj, y, może to jest najda-, czemu to jest najdalej? Dobra, to teraz tak. Y, Ołka, proszę. Odmroź wszystkie punkty. Tak, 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 chcę odmrozić. Dobra, to tak, zakupione dwieście. E, to od razu zapamięć, sklep premium. E, i co to? A, okej. No to kup. Dobra. I teraz tak. Mm, dziesięć. No tak, było kupione. No dobra. sto pięćdziesiąt, kurde, hurdur. No i boli, boli. Ale no cóż, trze-, trzeba. Eee, okej. I Elma też trzeba. Hop, raz i dwa. Dobrze. I zostało mi pięćset punktów, więc jest ok. E, dobrze. Elma mam trzysta. Okej, to m-, to kupmy jeszcze. To kupmy jeszcze ze sto. Skoro i tak, nie wiem, albo kupiłem za dużo, albo nie, nie wiem. E, no to jeszcze tak stówkę Elma. E, no tak, te klucze codzienne niech już zakupię sobie. E, jedyna rzecz, która by mnie interesowała jeszcze z tego, e, to, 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 to przedmioty okruchy komety. Kupię hmm, raz. Dobra, kupiłem raz. Mm, czy tak popatrzę jeszcze, coś jeszcze mi jest potrzebne. Jakieś, no to mi nic tu nie jest potrzebne. No. Dobra, to szczerze trochę boli to, ale jest to w sumie najtańsza rzecz, jaką mogę, znaczy inaczej, licząc tych powiedzmy, okej. I sobie zamrożę sto, sto dwa na następny event, bo czemu nie? No.
Więc okruchy komety. No i mam czterdzieści cztery. I od razu, żeby mieć co z głowy. A, ja już oddałem te ko- okruchy. Okej, to zjebałem. <laughs> Eee. <laughs> Okej. Eee, W takim razie mam e, okruch komety, mam zapas. Eee, no cóż. Generalnie event się skończył. No pewnie tam dostaniemy odznaki w jakoś w tygodniu, więc e, tego już teraz nie będę nagrywać, bo, no bo nie ma sensu. E, ale mm, jeśli chcecie, to powiedzmy zrobię w weekend e, live i skończymy sobie tą próbę e, duchową, no bo udało się złapać tego ducha, więc zostało tylko to. Więc no co jeszcze wiadomo, teatr, to tam rzeczy do zrobienia to nie jest jakieś tam e, turbo trudne do zrobienia, nie? Dokładnie tak. E, czy ja to chcę sprzedać? Czy ja to chcę sprzedać? Hmm. Czy złoty liść mogę do czegoś stworzyć? Złoty liść. Tu nie, tu nie, tu nie. Tu też nie, tu też nie, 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 nie. Tu mikstura słońca. Yy, lich- I co to jest jedna rzecz? A i to. Okej. No dobra. Także punkty wydane, event skończony. No cóż mogę powiedzieć. E, Napiszcie wam, jak poszło i czy skończyliście swoje podejścia, jakie to były podejścia. <sighs> Było ciężko, ale się opłacało. Naprawdę, jeden z lepszych eventów. Naprawdę. No, więc cóż. Ja dziękuję. No i co? Widzimy się w na- następnych live'ach, w których będę musiał odrobić trochę ołków i skończyć przynajmniej próbę w końcu. Dokładnie tak. Więc cóż, ja dziękuję za uwagę i widzimy się w następnych odcinkach, więc do zobaczenia.